Cześć. Dziś pokażę, jak przetaczam tarcze hamulcowe na tokarce. No i tak, zaczynam od wyczyszczenia tej powierzchni, która przylega do piasty. Dlatego, że według tej powierzchni będzie ustawione jak najmniejsze bicie na tarczy. No i to będzie taka powierzchnia bazowa. No i chodzi o to, żeby wyczyścić ją z tych resztek rdzy, syfu i tak dalej, no bo wiadomo, to ma ileś lat to się nazbierało. No i ja to ściągam taką szczotką drucianą, zaplataną na szlifierkę kątową. Ale można to zrobić spokojnie jakimś papierem ściernym czy coś. Chodzi o to, żeby ta powierzchnia była równa, bo ja zawsze ustawiam jak najmniejsze bicie, no i tam udaje mi się uzyskać w granicach 2-3 setki. A te nierówności same, te resztki rdzy, czy właśnie błota, syfu i tak dalej, no to one mają za 2-3 setki albo nawet więcej. No i od razu jak będę czyścił tą powierzchnię, to od razu sobie wyczyszczę tutaj z grubsza tą rdzę, bo ta rdza przy toczeniu strasznie się pyli i robi kupę syfu. Teraz, kiedy już mamy przygotowaną tą powierzchnię przylegania do piasty, kiedy ona jest oczyszczona, można zamontować tarczę w uchwycie tokarskim. Ja sobie zapisałem wymiar, jaki mam obecnie tej tarczy, żeby zobaczyć, na końcu musiałem zebrać, żeby ta powierzchnia była równa. I teraz tak, przy montażu tej tarczy nie dociskam jej do samego końca, żeby się opierała o uchwyt, o szczęki, dlatego że same szczęki bardziej wystają niż ta powierzchnia przylegania do piasty, a trzeba będzie z jednego zamocowania przetoczyć trzy płaszczyzny. Tą płaszczyznę przylegania do piasty, tą powierzchnię tarcza klocka z tej strony i z drugiej strony. No i muszę zamontować, trzeba zamontować ją w ten sposób, żeby można było tutaj zabielić tą powierzchnię.
Kiedy mam tarczę zamontowaną już w uchwycie, skręcam ją delikatnie, tak żeby mieć jeszcze jakieś pole manewru, żeby móc wycentrować tą tarczę. No i teraz tak, potrzebny jest jakiś czujnik zegarowy. No ja akurat mam taki na takiej podstawie magnetycznej. No ale może to być jakoś zamontowane w iMacu czy coś takiego. Chodzi o to, żeby to było zamontowane sztywno i stabilnie, żeby ten czujnik nie przekłamywał. No i sam czujnik opieram w tym miejscu przed otworami na tej płaskiej powierzchni, no bo na otworach to byłoby bez sensu. No wiadomo, najlepiej jak na najbliżej otworu, bo to jest promień większy. No i tak, kręcąc wrzecionem, kręcąc uchwytem, szukam miejsca największego wychylenia. No tutaj widać, że największe wychylenie jest w tym miejscu. No i teraz, żeby zmniejszyć to wychylenie, żeby wycentrować tarczę, uderzam za zegarem w tarczę w tym miejscu. No i teraz sprawdzam, jak bardzo się zmniejszyło bicie. No i już widać, że jest mniejsze. No i teraz ponownie szukam tego miejsca największego wychylenia. I ponownie uderzam w tarczę, żeby zmniejszyć to bicie, żeby wycentrować tarczę. No i ustawiam tak, żeby mieć te 2/3 setki bicia. Te 2/3 setki to jest taki margines tolerancji, że to będzie w ogóle nieodczuwalne przy hamowaniu. Musimy ustawić według tej powierzchni, dlatego że gdybyśmy ustawili według tej powierzchni, która jest krzywa, to ta powierzchnia przylegania do piasty nie byłaby równolegle z tą powierzchnią przylegania do klocka i po prostu gdybyśmy zamontowali taką tarczę, to ona będzie biła. A kiedy wycentrujemy za tą powierzchnię, weźmiemy ją jako bazową, to wtedy, no wiadomo, tutaj to jest krzywe, bo się wykrzywia, to jest większy promień. Tutaj dostaje temperatury wody, no i się wykrzywia. Kiedy mamy już ustawione bicie na poziomie tych dwóch trzysetek, skręcamy uchwyt we wszystkich punktach i ponownie sprawdzamy bicie, bo zawsze przy skręcaniu tego uchwytu tych szczęk zawsze coś tam przeciągnie tą tarczę i trzeba poprawić. No i ponownie już tak finalnie na skręconym uchwycie ustawiamy, żeby było te dwie trzysetki i gotowe. Można przystąpić do toczenia. Ja będę toczył na takiej tokarce. To jest tue 35. Stara tokarka z lat 60. chyba. No ale coś tam jeszcze toczy. No i tak, parametry jakie mam ustawione to ja mam 37 obrotów, a posuw tej szufladki mam ustawiony na 0,56 mm na obrót, ale to jest 0,56 na całej średnicy, czyli na stronę przy jednym obrocie wrzeciona zbiera mi 28 setek. No na innych parametrach nie próbowałem, wiem, że na takich idzie. Fajnie wychodzi ta powierzchnia, fajna, równa. Ja toczę takimi nożami tego typu. No to są akurat noże do zwykłej stali, ale też dają spokojnie radę. Wiem, że są specjalne noże do żeliwa, ale ja nie mam akurat takich, robię takimi i też jest dobrze. Tutaj mam zamontowany prawy, a w ręce mam lewy. Przed finalnym ustawieniem przyszlifowałem jeszcze tą powierzchnię papierem ściernym, dlatego że zostały tam jakieś resztki rdzy i czujnik przekłamywał trochę. No i teraz bicie, jakie udało mi się uzyskać.
No jak widać, mieści się w tolerancji te 2-3 setki. Ja dodatkowo przy toczeniu takich tarcz, przy toczeniu żeliwa montuję sobie tutaj za nożem odkurzacz, dlatego że żeliwo nie toczy się tak jak normalną stal wiórem, tylko taki miał leci taki pył i z tego jest kupy syfu. Przed rozpoczęciem toczenia musimy zablokować suport na łożu. No mnie akurat tutaj jest ta śruba, żeby on był w jednym punkcie zamontowany, żeby on nie jeździł po łożu, bo wtedy ta powierzchnia może być nierówna czy coś. No i tak to wygląda po pierwszym przejeździe. Powierzchnia jest fajna, równa, gładka, bez jakichś tam dołków. No ale widać, że jeszcze jest do zebrania. No i tak ogólnie teraz przy kolejnych przejazdach ja przebieram już po 1/10, po 2/10 maksymalnie. Dlatego, że takie tarcze też mają jakieś tam swoje minimalne grubości. Na przykład ta nowa ma 25 mm, powinna mieć nowa, a jej granica zużycia to jest 23 mm. No i wiadomo, czym grubsza tarcza, tym lepiej, bo ona inaczej ciepło oddaje i tak dalej. No i tak, ja przebiorę sobie te 0,2 mm. Tu jest jedna, dwie. No i tak to wygląda po drugim przejeździe. Za chwilę skontroluję, czy będę jeszcze raz przejeżdżał, ale wydaje mi się, że już starczy, nie widać nigdzie rantu. Za chwilę obejrzę. Teraz trzeba przestawić nóż w ten sposób, żeby przetoczyć tą powierzchnię przylegania do piasty. Ją dosłownie trzeba liznąć, jak tutaj było bicie 2-3 setki, to no tutaj minimalnie, tylko aby. Tutaj bez sensu, nie ma co to przetaczać, dużo zbierać czy coś.
Teraz, kiedy już mamy przetoczone obie powierzchnie, tą powierzchnię przylegania do piasty i tą powierzchnię czarna klocka, to możemy zamontować lewy nóż i przystąpić do przetoczenia tej trzeciej, ostatniej powierzchni. No i tak wygląda tarcza na gotowo. No i tak wygląda nasza tarcza na gotowo. Tak wygląda powierzchnia. Nie ma żadnych rowków czy coś, jest równiutko. No i jeśli się ustawi na początku w tej tolerancji te 2-3 setki, to na pewno nic nie będzie biło. Najważniejsze jest, żeby przetoczyć wszystkie trzy płaszczyzny z jednego zamocowania. Tą płaszczyznę, tą i tą trzecią z drugiej strony. Tylko ważne jest też, żeby dobrze wyczyścić piastę przed montażem, bo tak samo jak tutaj na tarczy zbiera się syf, tak samo ten syf zbiera się na piaście. Więc trzeba to wyczyścić jakimś papierem ściernym czy coś porządnie. Zamontować taką tarczę i będzie dobrze, nic nie będzie biło przy hamowaniu. Także dzięki za oglądanie i cześć.